Witajcie, tutaj Cinek i robimy z gier wycinek. Kontynuujemy swoją podróż w poszukiwaniu skarbu. Lećmy dalej. O, czekajcie, czekajcie, może tutaj coś będzie? Nie, nie chowają w kominkach nic, to nie. I idziemy dalej. U, jest zejście. No dobra. To sobie skoczmy, oby w tym odcinku było mniej lam niż w poprzednim. Bo mogliśmy się tutaj uśmiać.
No, stare listy załadunkowe. Nadal są w niezłym stanie. Zobacz to. Chyba mam. Esperanza. Wypłynęła z Callao w Peru, na pokładzie miała 800 sztabek złota, 1200 srebra, szmaragdy, maski, ozdoby.
Rany, czytasz XVI-wieczny hiszpański, jednak nie jesteś zwykłym rabusiem.
Ale tutaj złoty posąg, waga 20 arrobas. To ponad 200 kilo. To jest to.
Wow.
Tu jesteś.
To coś mnie trochę przeraża.
Ostatni wpis.
To od kogoś ważnego?
Co? O, tak. Można tak powiedzieć.
Ha. Wiesz, uważałam cię za kogoś, kto ma kobietę w każdym porcie.
<laughs> Chciałbym. Nie, to Francisa Drake'a. Można powiedzieć, że taki spadek.
Sic Parvis Magna?
Wytrwałością ku chwale. Jego motto. Sprawdź datę.
29 stycznia 1596.
Dzień po jego rzekomej śmierci.
Chwila, co to za liczby?
Koordynaty. Dokładnie u wybrzeży Panamy.
O, to tak znalazłeś trumnę.
Dokładnie tak. To jest wskazówka Drake'a. Jak znaleźć jego miejsce spoczynku.
Dla kogoś wystarczająco bystrego.
<laughs> Tak, próbuj dalej. I tak pójdziemy szukać łódki. Obawiam się, że to wszystko, co może nam zostać z Eldorado.
No właśnie, Eldorado. Tylko dziwne, że... Co, złoto? Wybili się? Za ten posąg, czy jak? Co to się stało? Ostatni wpis. Statek z złotym posągiem i co? Zniknęło? Wszystko? Wszyscy zniknęli, wyparowali, czy pobili się o ten posąg? Co tu się stało? Jakaś zaraza, czy co? Owładnęła?
Zastrzelić go!
Goń się! Jeszcze ktoś?
Dobra, ładuj i lecimy. O, tam jest. Ha, prawie, no. Prawie robi wielką różnicę. Pokaż się, kolego, tutaj. I cyk. No, musiało, pokaż się. Ła, jest i główka, piękny headshot. Dobra, dobra, tam jest, ale gdzie ty jesteś, bo ja was nie widzę. Ja jestem. Gdzieś był granat. Wow! Tylko nie to, tylko nie to. Bo znowu zginiemy. Nie ma lam, nie, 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 nie. Kręcimy się w kółko, szybko, życie, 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 życie. Daj nam tu życie. Ja tylko chyba się nie za tym. No. Oj, Nate, Nate, ty to się potrafisz chować. Dobra, gdzie ty jesteś? A tu wlazłeś, to masz. Nie no, to mi się nie podoba. To będzie trzeba chyba, o właśnie, potrzebny większy kaliber. Masz, kolego. Gryź sobie. Amunicję też byśmy chcieli. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Nie? Bardzo dobrze. Ładować, ładować tutaj.
Okej.
O, tu coś będzie do przeładowania. Wow! Kto w nas strzelał? A tu jest! No jeszcze nam na pistolet. Masz ty. Kolego. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? No dobra, ale to jeszcze jakieś te można. Drzwi otwórz. Nie, nie, nie wiesz tego, no gdzie. A, po prostu rundka honorowa. Dobra, dobra. Nic nie widzieliśmy, nie błądziliśmy, to nie my. Nie, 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 nie. Dobra, otwieraj te drzwiczki i lecimy. Tę kratę w sumie. Krata, bo tu nam rozdział 10 już skoczył.
Ups. Nie widzę żadnej łodzi. Chyba przegapiliśmy okazję.
Nie, tam jest. Po drugiej stronie przystani. Chodź.
O, bliziutko już.
Hej, wiesz co? Może ja tu zaczekam, a ty no wiesz, zgarniesz mnie później, co?
<laughs> Okej, co znowu wymyśliłaś?
Nic, tylko, no wiesz, chcę nakręcić więcej materiału. W nic się nie wpakuję.
No dobra. Tylko mi to obiecaj. Cokolwiek to znaczy.
Czyli co, nie idzie z nami? No okej, nie, to nie. A, znowu pewnie. Tak, trzeba się tego nauczyć. Że tutaj jednak... O, tak na partyzanta. Co to się stało? No naciskam, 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 to mnie słychać, jak mocno naciskam. No, to był fart. Okej. Dobra, biegnij. O nie! Nawet nie wiem, czy chyba o jeden skok za daleko. O, nawet granat jeszcze nam na końcu tutaj. Ale jak nie tam, nie tam, to gdzie? No to może tak się zabawimy, co? No, gdzie ty jesteś, kolego, to? No. Ha! Może gdzieś będzie jakieś okno otwarte, a tak biegłem, biegłem i nie przegapiłem. No zostaw! No, puść się. Może nie dosłownie teraz, ale... Oj, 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 oj. No pięknie, tylko co teraz? Ja rozumiem, mamy więcej czasu. Gdzie tu by przeskoczyć? Myślisz, że tak drzwi też możemy? No jak to? Ło, panie! To tak można jeszcze robić. A ja tu skakałem na zamknięte drzwi, no ja dobra. I już jest pierwsza lama. Jakiś błąd musiał być. Już 11? Co to było? Śmigłowiec tutaj jest?
A to kto? Chwila, to nie Diego.
No właśnie, śmigłowiec nie, Diego na pewno nie. Co to było? Uuu, nowa zabawka.
Jeszcze żyjesz? Jeszcze żyjesz.
To musiało boleć.
No, prosto w główkę. No halo, kolego. Aha, dobra, dawaj jaka. Wystrzelaliśmy się, no to. No halo, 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 halo. Macie koledzy to. Haha, dostał. Dobra, ktoś tam tak strzela i strzela, ale... Co to tam tak nawala? Ktoś tam amunicji ma chyba za dużo. Trzeba trochę odebrać. A to jakieś działko jest. O. No chodź. Au, właśnie. Nie! Chowaj się. No chowaj się. No, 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 trzeba przeczekać, przeczekać. No ty to się umiesz chować. No gdzie on jest? Oj. Chyba będzie granat. No. No. Było blisko, tylko czy to był ten jeden, czy jeszcze jeden jest? Chowaj się. Kabum? Haha. Dostał. Bardzo ci tak dobrze. Dobra, dawać amunicję. Ale to teraz nowe zabawki tutaj wleciały. Nowy karabin, a nowy karabin to czyj? Bo tutaj Eddie właśnie tak dobrze Nate tutaj zauważył, że Eddie to nie posiada takich dobrych zabawek. Kto to strzela? I skąd?
Jesteś trupem! O, tam jest!
No tam jest, tam jest, ale skąd wy żeście się wzięli?
Masz ty tutaj.
O, nowa zabawka. O, rany.
Skąd wy wyłazicie? Skąd wyłazicie tutaj, chłopaki? Dajcie spokój. Dawać pistolet. Nie no, tego nie chcę. Tego o nie, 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 nie chcemy. Dawać tu amunicji. Nie no, M4 nie bierzemy, bo... Co tam nam parę amunicji, a później będziemy szukać. Nie no. Bez przesady. I zabieramy strzelby ze sobą. Dobra, tu mamy kolejną kratę. A tutaj jakaś broń. Liczyłem na skarb, no ale dobra. Zawsze to coś. Pędźmy dalej. Lećmy, lećmy, bo tutaj coś może być ciekawego, albo znowu przyjdą kolejni. No tak obstawiam, że następni będą tutaj. Coś było, coś było, nie. To nie. I jest motorówka. No okej.
Szybko, ładujcie to na łódź.
No łódź w sumie właśnie, nie motorówka.
Hej!
Dalej, ruchy, ruchy! Skąd się tu wzięłaś?
Musisz coś zobaczyć.
No teraz to nie najlepszy moment.
Nate, stój!
Co ty wyprawiasz?
Naprawdę musisz to zobaczyć. Tylko...
Co? Pamiętajcie o rzeczach z doku.
A kuku. On żyje, Nate.
Nie, do wiary.
Szybciej!
No wiesz, no nie wiem. Ufasz temu facetowi? Na więźnia to on nie wygląda, wiesz, Nate?
No widzę. Musimy się stąd zabierać! Tak, to dość dziwne.
Żyje, Sali żyje.
Nie. O Salim można powiedzieć wszystko, ale nie to, że jest zdrajcą. Gdzie popłynęli?
Na północ. Aha, w stronę gór.
Okej, tam pewnie jest klasztor. Chodźmy.
A jeśli się okaże, że on z nimi pracuje?
Uratujemy go, albo spuścimy mu łomot. Możliwe, że i tak spuszczę mu łomot.
O! Czyli co? Na ratunek Sully'emu teraz. Tak? Powiedz, że macie skarby jakieś. Nie ma skarbów, to w takim miejscu. Ej, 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 co tam jest już? No to chodź. O, ale pięknie. Czy wy to widzieliście? Nie wierzę. Jeden strzał, cyk i bam. Poszedł. O, czekaj, czekaj, bo teraz nam zrobią strzał. A tu jesteś, już cię widziałem. Pięknie, kolejny farcik. Farcik, farcik, na pewno. A chociaż ta broń jest dobrze wycelowana. Kto w nas tak strzela? Bo nie widzę. A tu jest. Masz w nóżkę, w nóżkę, potańcz sobie, kolego. Lubisz tańczyć, co? Fajnie się tańczyło? Fajnie się tańczyło? Zobacz. My sobie poskoczymy na tobie. Okej, okej. Chodź, Elenka, lecimy. Chodź, Elenka. Niech Sully nam nie wymięka, tylko przeżyje to. Chociaż w sumie nie widział właśnie. Nie widział, nie wyglądał na takiego, który by był więźniem. Więc co tu można by było rzec dalej? O, mościk mamy. No. Może to on coś zrobił, chociaż wątpię, inaczej by do niego nie strzelali.
Jak dochodzi do czegoś takiego?
I jak on przeżył?
Przypalone ślady.
Aha.
Ktoś wsadził tu tyle prochu, że wybuch rozwalił wszystko. O! Idź ostrożnie. Niektóre z desek nie są...
O, dawaj, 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 Nate.
Elena! Nie utrzymam cię!
Do góry.
Daj drugą rękę! Musisz ją puścić!
Oj, poszła twoja kamera. No i ani łódź, ani kamera nie przeżyła tej wyprawy. I jak to z ubezpieczenia pójdzie? No. Co ty zrobisz?
O, niech to szlag.
Już dobrze. Chodź.
No i można powiedzieć, kamera uratowała Sully'ego, bo tak by nas już tu nie było. Gdyby nie ona, ale przepadła. I łódź została wysadzona, można powiedzieć. No i kamera sobie zaliczyła upadek.
U, że tutaj? No to... Mam nadzieję, że przeżyjesz to. Nie, no ale... Ale jak? Nie wierzę, co za lama, no. Nate, co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś, ty mi powiedz? No nie wierzę. Co Nate zrobił? Skoczył sobie jeszcze raz, no bo jakby inaczej. Chyba że może znajdziemy tutaj kamerę na dole gdzieś. Chociaż nie wiem, dobra. Zobaczmy, zobaczmy, może coś jednak znajdziemy, może jakiś skarbik. Tak, jest, mamy nosa srebrny, hiszpański kielich. No proszę, ale dobra, to by było na tyle, czy jednak opłacało ci się, dlatego Nate skoczyłeś sobie, tak? Do wody, wiedziałeś, że jak wrócimy, to na pewno znajdziemy. Nie możesz sobie... O. No. Elena to ładnie zrobiła, zgrabniej taka. A ty to żeś skoczył, o, zobacz jaki konar tutaj, o. Jest. Dobra, czyli nie tutaj. Lećmy, jak my w ogóle stoimy z amunicją? Jest ok, 3 granaty są. Może kogoś tu zaraz spotkamy. Znając życie, ktoś nam tu wyskoczy. Jak żeby inaczej. O, są schody. Jeszcze żyjesz? Elena, przeszkadzasz? Haha. Ładuj, ładuj. Dobra. Coś tutaj jeszcze? Hejho, nie? Okej. Tego nie bierzemy. Nie chcemy, to kilka strzałów może mocnych na raz biorą, ale... Ale nie dla nas to. Dawaj to nam. Karabin, karabin. Nie, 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 nie. O! Nie, nie, uciekaj, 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 oj, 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 oj. No co to było? Chodź tu, to my cię przyśpilimy tutaj. Proszę bardzo, główka jedna. A to Elena jest dobra. Elena bym ci w głowę strzelił.
Zatrzymać go!
Chowaj się. Znowu 16 naboi nam zostało. No. A, tu was mam. A, nie spodziewaliście się nas tutaj, nie? Ładuj to.
W górę rzeki, kolejny rozdział mamy.
Rzeka doprowadzi nas do klasztoru.
O, ale wiecie co, to może tutaj sobie zakończymy, tak weszło nam w krew. Rozdział to rozdział, mimo że krótszy. Ale jednak sobie w górę rzeki rozpoczniemy już w kolejnym odcinku, więc jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie oraz udostępniajcie. Niech się niesie dalej. Do zobaczenia już wkrótce, trzymajcie się, cześć!